Szanowni Państwo, dobiega końca okres kampanii samorządowej, kampanii wyborczej. Przez ostatnie tygodnie staraliśmy się, ja i kandydaci do Rady Miejskiej z Komitetu Wyborczego Wyborców Porozumienie Gmina Busko 2024 przedstawić nasz program, który nazwaliśmy Dziewiątką Marońskiego. Program dla Państwa, program rzetelny, program realny, program, który chcielibyśmy z Państwem realizować przez okres najbliższych 5 lat. Znalazło się tam kilka postulatów takich, które zwróciły Państwa uwagę, ale tym najważniejszym, od którego wszystko się zaczyna, to współdecydowanie mieszkańców o losach miasta i gminy Busko-Zdrój przez okres najbliższych 5 lat. Chcielibyśmy z Państwem realizować ten program i chcielibyśmy, żeby Państwo byli współgospodarzami tego miasta, tego miejsca, tak aby urząd, aby Rada Miejska byli dla Państwa zawsze otwarci i wsłuchiwali się w Państwa potrzeby, w Państwa oczekiwania i realizowali to zgodnie z potrzebami mieszkańców. Staraliśmy się przekazać program w sposób merytoryczny, taki abyście Państwo wiedzieli, że jest to program realny i do zrealizowania. Kampanię prowadziliśmy w sposób spokojny, merytoryczny. Nie atakowaliśmy nikogo, chociaż sami byliśmy często obiektami ataków. Mam nadzieję, że podejmiecie Państwo racjonalną i mądrą decyzję w najbliższą niedzielę, stawiając krzyżyk przy nazwiskach moim i kandydatów do Rady Miejskiej z Komitetu Wyborczego Wyborców Porozumienie Gmina Busko 2024, lista numer 13. Zapraszam do wyborów.